Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa wszystkich serdecznie w kraju i za granicą, na całym świecie, Polaków, te dwadzieścia milionów i innych, którzy oglądają mnie bardzo serdecznie. Pozdrawiam Was. Wszystkich w Holandii, Barbarę, na Florydzie, wszystkich, proszę Państwa, w Kanadzie, w New Jersey, w Nowym Jorku, wszystkich Was serdecznie pozdrawiam z Polski, Władysława Bąk. Ja tutaj zawsze na tym moim kanale proszę o subskrypcję, nadaję na żywo. Dzisiaj mamy czwartego listopada dwa tysiące dwudziesty piąty rok, dwudziesta pierwsza dziesięć. Tak? No tak. Zerknęłam na zegar. dwudziesta pierwsza dziesięć. Proszę Państwa, o czym ja tutaj zapisałam, o czym będę dzisiaj Wam troszeczkę opowiadać. Jak ktoś będzie chciał skorzystać, ktoś mnie będzie chciał wysłuchać po skrócie, więc proszę uprzejmie, może mu przyda się te kilka słów, oczywiście gratis, nie płacić za to, nic nie, nie, nie wyłudzam, żeby ktoś mnie wspierał na to czy na książkę, tak jak to robią różne telewizje i tak dalej, ale, ale proszę Państwa, za darmo Wam tę wiedzę rozdaję. W każdym bądź razie zioła na bielactwo nabyte, bo pytacie mnie. Jest to trudna sytuacja, jeżeli jest wrodzone czy nabyte, bo może się po trzydziestu latach ukazać, jak to jest w opisach wszystkich naukowców, że to może być dziedziczenie lub, proszę Państwa, można nabyć gdzieś na basenach, może z jakichś kremów z filtrem, jak się opalacie właśnie, zwłaszcza takie, ta zacznie się od ugryzienia jednego komara, drugiego, później to się nie chce goić, później zakładacie te filtry, te kremy, jak się opalacie i tutaj macie same skutki uboczne. Proszę Państwa, za na przykład za bielactwo to jest choroba na przykład antygenów, tak jak już mówiłam, genetyczne, zanikające komórki, które odpowiadają za kolor skóry. Powstają w ten czas inne takie przeciwciała, które zmieniają skórę jak chcą. Jak chcą. Tak to zostało opisane w opisach po prostu. Naukowcy i inni próbują opracować, czy zielarze próbują zamaskować, leczyć Te, dlatego też polecam Wam, tylko to trzeba zrobić precyzyjnie, elegancko, proszę Państwa, żeby, żeby to było jak dla siebie robicie, żeby to było tak zrobione, jak ma być. Najpierw się robi lek prawdziwy z jaskółczego ziela, potem mamy, robimy lek prawdziwy z, proszę Państwa, z kasztana, potem robimy wyciąg z dziurawca, a potem robimy rumianek, też wyciąg bezpromienny. Słuchajcie, co ja tu do Was mówię. Możemy też dołożyć krwawnika, korzenia bardialu lub liście orzecha, dąbrówkę rozłogową. Jeżeli będą te płyny porobione, proszę Państwa, w ten czas łączymy razem proporcjonalnie, to się w kroplach tam przelicza, ja bym to powiedziała po pół łyżeczki z każdego i, i dodajemy wazelinę farmaceutyczną, Linomag sto procent, dodajemy również rycyn stuprocentowy, kilkanaście kropel, dodajemy, proszę Państwa, wazelinę farmaceutyczną, już mówiłam, i dodajemy te wszystkie i razem ucieramy w makudrze, aż się zrobi taka masa. Mamy maść, ale te same wyciągi, o których ja mówię, na bielactwo, żeby schować bielactwo, żeby ten pigment tej skóry się zmienił z powrotem taki, jak ma być, no to właściwie też musimy pić te zioła, oprócz tej maści, co zrobiliśmy te wyciągi. Czyli jeżeli w zależności od wagi, w zależności ile ważysz, jak to musisz zrobić w kroplach, jaką tę mieszankę, to wszystko trzeba połączyć razem, ale zawsze trzeba więcej rumianku, mniej dziurawca, te to babchi, albo może być miłożąb japoński, bo tu chodzi o naskórę do, do tego, czy krwawnika, liście orzecha i dąbrówka rozłogowa. To tej dąbrówki to zawsze dajemy dziesięć kropli i tamtych po piętnaście, niektórych pół łyżeczki. I w ten sposób, to mówię do picia czy do maści, w ten sposób robimy, proszę Państwa, zioła, robimy maści z tych ziół, ale też robimy do picia, czyli jak zrobimy to do picia, te leki, bo to się leki nazywają, a nie nalewki, więc proszę Państwa, możecie wtedy tą mieszankę taką pić po pół łyżeczki, można tym też nacierać, a można nacierać tą maścią i po jakimś czasie schowa się tak bielactwo, jak i schowa się po prostu Piegi schowają się, ale to na jakiś okres kilku lat, ale to trzeba od czasu do czasu powtarzać, bo tu mówimy całe czasy o bielactwie nabytym, proszę Państwa, nabytym. No oczywiście, że ja mówię pół łyżeczki tutaj pijemy na, na szklankę wody na cały dzień. Na tej pół łyżeczce jest osiem czasem kropli, czasem, no nie, że weźmiecie z większych łyżeczek, tylko to ma być malutka łyżeczka, taka jak do filiżanki, proszę Państwa, a zewnętrznie, no to właśnie tą maścią, czy możemy też kilka kropel wlać do kąpieli, więc tutaj Wam, proszę Państwa, polecam na przykład. Polecam też oczyścić żyły, jak będziecie codziennie, co wieczór pili wodę z imbirem, zaparzony imbir i cytryny dość dużo, proszę Państwa, czy pietruszkę, która jest moczopędna, to też oczyszcza i nerki, i, i wszystkie inne, proszę Państwa, więc warto. Ale cytryna, jak pijecie z pietruszką, to się chudnie, więc nie musicie pić zielonej herbaty, żeby wam, żeby się, żeby wam brakowało żelaza, bo w ten czas powstają różnego rodzaju choroby, proszę Państwa. Mówiłam tu o tej dąbrówce rozłogowej, która na przykład ktoś tam na Facebooku pokazuje różne rzeczy, alergie, cudawianki, więc kupcie sobie w zielarskim dąbrówkę, tam pisze, żeby wyleczył po prostu alergię na skórze, bo niektórzy mają, czy atopowe zapalenie, czy wypryski alergiczne, czy, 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 czy wyrzuty jakieś te. Możecie kupić sobie kwas rozmarynowy i też przecierać. Niektórzy pokazują, jakie mają stopy, jakie te. No, niektórzy od razu, żeby się udać do lekarza, tylko że nie czytacie dobrze, co goście czy ludzie piszą. Pisze, że wykorzystał od lekarza wszystkie maści, nie pomogły, co wy na to radzicie? A wy mówicie, wróć się z powrotem do lekarza. No to, to tak, tak nie można. Dobrze, po prostu słuchajcie, o co was ktoś prosi i pokazuje. Proszę Państwa, jeszcze mówimy tutaj o tym wrodzonym bielactwie, które nie da się wyleczyć. Dawniej to w starożytnej Grecji bielactwo uważano za biały trąd, tak to powiadali. No i, i widzicie, nabyte bielactwo spowodowane powstającymi przeciwciałami objawiającymi się w wieku dopiero trzydziestu lat, mówiłam Wam na samym początku, czyli nabyte tak się może objawić. Tak samo jeżeli ktoś ma to genetycznie, więc widzicie, jak jest. Słuchajcie, Polski Instytut Rybny skomentował mój link. Rybny? To przecież ryb tam ja nie kupuję. I proszę Państwa, O czym tutaj jeszcze będziemy mówić? Ktoś mnie tutaj zapytał, zatłuszczenie wątroby, chociaż ktoś jest szczupły, ale proszę Państwa, może być to jakieś zatrucie jakimś arszenikiem, fosforem, ponieważ występują w niektórych artykułach spożywczych te różne dodatki, tak, czy w piwie, czy w wodach słodkich, butelkach plastikowych, tak, co te kolorowe wody są, może doprowadzić do przetłuszczenia wątroby po prostu. I wtedy macie taki ucisk, jak ktoś mówi, w prawym boku, twarde, twardość, a nawet czasem ból. Więc y, trzeba zmienić y, to picie tej wody, trzeba nie pić tego piwa, bo pije się do, do czasu, y, y, bo y, i trzeba unikać właściwie tych y, produktów, a trzeba wątrobę odtłuścić, czyli można poprzez dietę, nie w sposób taki, że nie będziesz coś tam jadł, wszystko odrzucasz. Jedz mniej tego, co jesz, ale dodatkowo musisz mieć surówki po dwadzieścia deko, pije się wyciąg z buraczków też, proszę Państwa, jemy takie mięsa chude jak z indyka, czy, czy inne, czy z gęsi, bo są tłuszcze nienasycone. Możemy takie coś po prostu w tej diecie zmienić. Dodatkowo popijemy jakimś ziołem, może to być wrotycz, może to być gorzkawy trochę, ale może być to, proszę Państwa, zrobiona taka mieszanka ugotowana głóg, róża i bławatek, to dotlenia serce wszędzie, mózg i w ogóle jest lepiej dotleniony też, czyli możemy sobie wypić, jest kwaśnawe i można wypić pół filiżanki i drugie pół wieczorem, czyli jest korzystne dla pracy serca i ogólnie, więc proszę Państwa, tutaj Wam bardzo mocno polecam. Ktoś pisze na Facebooku, dlatego odpowiadam na YouTube. Tutaj piszecie, że włosy Wam wypadają, pokazujecie ile. No proszę Państwa, no w zasadzie po badaniach, sprawdzaniach i tak dalej, to włosy wypadają nawet i sto i sto pięćdziesiąt dziennie włosów. Tego nie widzicie, bo ktoś się czesze rano, jak ma krótkie, tego nie widać, jak ma długie, no to widać, bo się długi włos zawinie i ci się wydaje, że to jest dużo. Ale, ale proszę Państwa, włos ma jeszcze trzon, czyli te cebulki, które się ten korzeń włosa, ten gruczoł łojowy. I tutaj nie mówcie, nie odpisujcie mi tak do mnie, Władysława myje sobie włosy. Ja mówię, że włosy się same umyją, te końcówki, jak będziesz brała ten szampon, wymyjesz wcześniej opuszkami, będziesz wmasowywać skórę, masować, bo może być zapalenie i żeby były mocne włosy, które się nie niszczą i wypadają, więc po każdym umyciu, tam dwa razy w tygodniu myjesz czy ile, to pasowało mieć nagotowane tego skrzypu suchego, duża płaska łyżka, pół szklanki wody ugotowane i później po umyciu ładnie wmasować w tę skórę po prostu, bo nie chodzi nam o te włosy, które tu mamy długie, bo one się mogą też kruszyć i różnie. Przy okazji, jeżeli włosy ci tak wypadają, to po prostu brakuje ci żelaza, a to nie masz też paznokci, bo ci się łamią, więc radzę popić trochę, choć przez tydzień czasu tego, no wiecie co, po prostu skrzypu, bo skrzyp ma krzemionkę i proszę Państwa, bardzo korzystnie działa. Ktoś jeszcze pytał się, czy jest jakiś wywar, bo się bardzo poci. No można też pić, nie wiem, czy szałwia jest do picia, bo ja tego nie uznaję, ale jakieś otręby zagotować, trzymając ręce, jak Wam się pocą w tym odwarze, lub, lub ten skrzyp, lub orzech, liście z orzecha, bo to są, szkoda też ich niszczyć, bo no ale jak potrzeba, bo to są do picia, ale to zatrzymuje pocenie. Pocenie to też od hormonów, od nerwicy może być wegetatywnej, wewnętrznej, proszę Państwa, i w ogóle. Ja mówiłam Wam, że ktoś mówi, że ma zaflegmione płuca, to mówiłam Wam, że jest taka babka plesznik, która bardzo jest skutecznym ziołem na płuca, oprócz tego żywokostu, o którym mówię, więc przeciw zaflegmieniu płuc to tymianek, ta babka plesznik zatrzymuje kaszel, ona rośnie wszędzie, można powiedzieć, ale to Ty nie musisz jej szukać, bo możesz ją kupić w sklepie zielarskim. Tylko wystarczy wiedzieć co i, i pije się, na przykład masz tą szklankę zaparzoną małą łyżeczkę z wodą, to dziesięć minut, później pijesz jedną połowę rano, pół godziny po jedzeniu, drugą wieczorem, więc tutaj można w taki sposób.
No, to wszystko jest z życia wzięte, to wszystko jest prawda. To wszystko nie jest to, co tutaj podaję na tych filmikach. Może ktoś nie ma tej książki, Jesteśmy gośćmi na tej ziemi, to polecam, albo Złote zioła na wagę złota, polecane przez Władzię. Warto mieć ją, bo otworzysz i zobaczysz, na jakie gronkowce, na co, co na co, jakie choroby, a jeszcze o różnych rzeczach ciekawszych piszę, yy, całą tą prawdę, która wyszła na jaw, a ja ją pisałam, oj przepraszam, wcześniej yy, spadła yy, po prostu i yy, bo wcześniej wiedziałam, że to, co się wydarzyło, ten, ta pandemia, że to jest to, co ja napisałam w tej książce. Proszę Państwa, dawniej ludzie też chorowali na płuca, na gruźlicę, na suchoty galopujące i to pozostało i to pozostanie. I teraz bardzo dużo ludzi jest chorych, bo z różnych stron świata ludzie nawieźli tego. I, i, i jak, jak rozmawia z tobą, a jest na to chory i miałby jeszcze temperaturę, to zaraża. Ile osób by nie było, to tyle zarazi, bo te, zara-, te bakterie, które się tak namnażają, z tym oddechem, z tymi ślinami, z tym wszystkim, i one nie giną, one się dłużej utrzymują w powietrzu, tak jakby przez około pięć minut, chociaż na powietrzu stoicie, no ale jak blisko jeden drugiego, więc można się zakazić i to szybciutko i to łatwo, więc trzeba uważać, unikać. Dobrze zrobili, że do tej pory ludzie pamiętają, że jak jest kosz, jesteś tu, nie stoi nikt zaraz za tobą, nie pluje ci za plecami, nie kaszle na ciebie, tylko ludzie się nauczyli i ten koszyk jest, odległość koszyka co najmniej półtora metra, już, już to po prostu jest inaczej. Zakupy jak robicie w sklepie, proszę Państwa, robimy wszyscy, to też uważać, bo jedną łapską złapie ktoś, wózek jedzie, kupi to, to, tamto, a może mieć i egzemę, i różnego rodzaju i grzybice, a może mieć, jak się to nazywa, świerzbice, czy tam coś, różne rzeczy i to zostaje na tym koszyku i nikt tego nie czyści, tylko jeden łapie, drugi łapie, trzeci łapie. Warto też mieć chusteczkę ze sobą higieniczną, jak idziesz na większe zakupy, przeczyścić, czy taką namoczoną i wtedy bierzesz za ten wózek po prostu, bo już nie ma rękawiczek, bo już nie ma tej zgrozy, bo nie ma tego, tamtego i tak dalej. To nie będę tu na ten temat mówić. W każdym bądź razie każdy, kto, to mówię całą prawdę, bo nawet to wiem od ludzi, że Zawsze trzeba się z metali ciężkich oczyszczać, nawet yy, które się znajdują metale ciężkie w szczepionkach, czy to grafeny, czy inne, czy nie wiadomo jakie, więc tu trzeba się ziołami oczyścić, żeby nie niszczyło tego naszego białka, żeby krew nie robiła się zagęszczona, czyli zakrzepica, więc tutaj każdy z Was, a jak macie jakieś pytanie, zadzwońcie do mnie osiem osiem cztery dziewięć pięć dziewięć trzysta dwadzieścia. Można rozmawiać. Pozdrawiam wszystkie panie nowe, które dzisiaj dzwoniły z daleka. Tak. I jeszcze śmieszy mnie ten wczorajszy pan, który tak krzyczał na mnie, ale nie udało mu się, bo wiecie, jakoś to, jeżeli ktoś ma tą wiedzę i sprawdzoną, to żeby ktoś nie wiem jak negował, to tym się nie trzeba przejmować, tylko to tak spływa jak woda po kajnerze. Nic mi to nie robi, bo widocznie ten, co krzyczy, drze się, to wie, że mu coś nie pomogło i, i, i wtedy siłą, nie wiem, prowokuje czy coś takiego. Neguje, czyli to, to właśnie chciałam powiedzieć. Co jeszcze? Wszystkim, którzy obchodzą imieniny, urodziny, jakieś swoje święto, to ja składam bardzo serdeczne życzenia, takie ciepłe, od serca. Życzę dużo, dużo radości, miłości, zadowolenia, bez strachu, bez lęku, bo lęk i strach jest najgorszy. To też powoduje różne choroby, kołatanie serca i wiele innych, bo no właściwie co ludzi zabija? Też strach i lęk w stu procentach, grzybica w dziewięćdziesięciu procentach, a tutaj i, i to wszystko. Więc wiecie, życie jest krótkie, nie trzeba się przejmować, bo zawsze przychodzi ktoś następny i będzie kontynuował to, co na przykład ja teraz i tak dalej, ale żeby ta wiedza prawdziwa taka nie została zmącona, więc ja póki żyję, dziękuję Panu Bogu, to nie pozwolę na to, żeby ktoś po prostu opowiadał głupoty, które jeszcze raz dzisiaj powtórzę, że muszę Wam powtórzyć, kochani, że jeżeli by takie grzyby, grzybki, które zalewają tam yy, muchomorki, nie wiadomo co, leczyły, to nie jeden by dał miliony, żeby przeżył, tak? Jedynie co może uratować i zatrzymać proces raka i nowotwora i przerzuty, to korzeń mniszka lekarskiego, nie żaden żeńszeń ze sklepu, uzbierany osobiście. Wtedy te dwie łyżki płaskie, już wiele jest przykładów i osób, które miały raka czy nowotwora, czy piersi. Pijąc to, co ja polecam, po prostu przez jakiś czas, a później profilaktycznie doprowadziły się do stanu pierwotnego, czyli tak jakby tej diagnozy nie było, więc złej, więc polecam korzeń mniszka, wyciąg z jaskółczego ziela, orzecha, żeby się odrobaczyć, ale nie orzecha, nalewki. Nalewkę można sobie tak zrobić i wypić, jak jest choroba lokomocyjna, czy jakaś biegunka po jedzeniu, to można tak sobie wypić tą słodką z kilku orzechów, ale lek z orzecha z goździkami to się robi inaczej, bo trzeba bardzo dużo orzechów. Bardzo, bardzo dużo. I, i proszę Państwa, nie tak jak panienki, panie wypatrzyły, że będzie lepszy filmik, bo ma długi paznokieć i, i kroi nożem na ćwiarteczki. Można też kroić, no ale ucieknie Ci ta woda, a jak będzie orzech, dożyjemy drugiego roku, to naładuj orzechów do woreczka, przytrzymaj ręką, woreczek nie pęka, stłuc tuckiem, tym co do mięsa. Wszystko Ci zostanie razem z tą wodą. Później wlejesz do słoika i masz najlepsze do wykonania po prostu tego orzecha, tego leku z orzecha, czy to na biegunki bakteryjne, czy to na gronkowce, paciorkowce, inne szczepy, dur brzuszny, czerwonka, bo to był przyjęty w medycynie, jest zaakceptowany orzech i zawsze trzeba pamiętać w czerwcu, żeby to zrobić, tylko nigdy nie róbcie na samym spirytusie. Zawsze to musi mieć spirytusu tyle, na przykład jak dajesz tam na dwie litry pół ćwiartki, to, to później alkoholu tyle samo dolewasz, tak, i później to musisz obracać we wszystkie strony i wyjdzie ci tyle leku, ale to ci wyjdzie prawdziwego leku, a nie jakiejś nalewki czy samej wódki. Więc tutaj Wam to mówię i polecam bardzo serdecznie. Jak chcecie się coś więcej dowiedzieć, możecie do mnie dzwonić osiem osiem cztery dziewięć pięć dziewięć trzysta dwadzieścia. Warto sobie też robić, nie zapominać, bo już będzie się robiło zimno, na razie jest ciepło, to będzie różnie ten trzy całe cytryny wycisnąć sok, ile mamy soku, tyle wody dajemy gotowanej, dajemy całą główkę czosnku, rozgniatamy, dajemy sześć łyżek miodu i dajemy pół łyżeczki mielonych goździków i postoi to dwanaście godzin i pijemy sobie, też oczyszcza krew i ogólnie, ale jest jak są kaszel, czy mokry, czy suchy i ogólnie, więc to Wam po prostu radzę. Czy też zbija gorączkę i wiele innych chorób. Wiecie, że czosnek jest naprawdę dobrym antybiotykiem. Tyle, tyle w tym temacie i pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich po prostu i, i, i pozdrawiam jeszcze raz, pozdrawiam serdecznie.